Czy bliskość metropolii może pomóc w rozwoju powiatu chrzanowskiego, czy wręcz przeciwnie, zmarginalizuje go? O tym i o innych szansach oraz zagrożeniach gospodarczych rozmawiano na konferencji naukowej w Wygiełzowie.
Korzystna lokalizacja na styku metropolii śląskiej i krakowskiej daje powiatowi chrzanowskiemu dużą szansę na gospodarczy rozwój. Czy jednak nasz powiat i cała Małopolska Zachodnia potrafią to wykorzystać? To i inne pytania o szansach i zagrożeniach w skali mikro- oraz makroregionów były tematem jedenastej konferencji naukowej zorganizowanej przez Wyższą Szkołę Przedsiębiorczości i Marketingu w Chrzanowie. Była to zarazem pierwsza konferencja gospodarcza w gminie Babice.
Przyznam się szczerze, że pomysł konferencji gospodarczej zrodził się wtedy, kiedy zaczęto mówić o zachodniej Małopolsce, o marce i o regionie, który potrafi być alternatywą do tego, co powstaje wokół nas, czyli dwóch metropolii, potężnych metropolii, Śląsk i Kraków. Zachodnia Małopolska to region, który jest skazany na sukces.
Naukowcy i samorządowcy byli zgodni w jednym. Małopolska Zachodnia ma duży potencjał. Sam potencjał jednak nie wystarczy, by region intensywnie się rozwijał. Do tego potrzeba też inwestorów, a także aktywności lokalnych przedsiębiorców. Takich, którzy nie wahają się stanąć do rywalizacji o pieniądze zewnętrzne, na przykład z programu operacyjnego Gospodarka Innowacyjna. Małopolska ma do dyspozycji w tym względzie kwoty niebagatelne.
My zakontraktowaliśmy i podpisaliśmy umowy z przedsiębiorcami na kwotę miliard złotych.
Sęk w tym, że z programu Gospodarka Innowacyjna korzysta niewielu przedsiębiorców z Małopolski Zachodniej. Dość powiedzieć, że po to wsparcie sięgnęło zaledwie pięć podmiotów gospodarczych naszego regionu.
I muszę przyznać, że byłem zaskoczony, liczyłem, że jest więcej. Więcej, jeżeli chodzi o Małopolskę Zachodnią, umów, które mamy podpisanych z przedsiębiorcami. Mówię tylko i wyłącznie o działanie, o działania z programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, dlatego że jest tu, mamy tylko pięciu beneficjentów, którzy są z Małopolski Zachodniej.
Konferencja naukowa nie tylko dała możliwość wymiany poglądów i spostrzeżeń na temat rozwoju gospodarczego powiatu chrzanowskiego i Małopolski Zachodniej. Spotkanie miało także wymiar praktyczny.
To, że uczelnie wyższe organizują konferencje, jest pewnego rodzaju standardem i pewnego rodzaju normą. Po każdej konferencji jest wypracowany pewien materiał, który my przerabiamy później na nowe kierunki, na staranie się w ministerstwie o nadanie uprawnień do nowych kierunków. Zaczęliśmy i wiele lat prowadziliśmy jeden kierunek, zarządzanie. Na chwilę obecną mamy uprawnienia do prowadzenia pięciu kierunków. Chodzi o to, żeby owocem konferencji nie była jedynie naukowa publikacja, którą kiedyś ktoś włoży na półkę, tylko żeby było opracowanie, w jaki sposób rozwijać tą uczelnię, aby jeszcze bardziej służyła potrzebom nas-, naszego otoczenia, naszego środowiska.
W ostatnich latach wnioski płynące z konferencji naukowych zaowocowały uruchomieniem w Wyższej Szkole Przedsiębiorczości takich kierunków jak socjologia i pedagogika, a od nowego roku akademickiego filologia i edukacja techniczno-informatyczna. Jakie będą efekty tegorocznej konferencji w Wygiełzowie? Pewnie okaże się w kolejnym roku akademickim.